Modlitwa Środa Popielcowa. Historia, znaczenie i tradycje. Panie, który z prochu stworzyłeś człowieka, dziś w pokorze pochylamy głowy, przyjmując znak popiołu, znak przemijania, ale i znak nadziei, że w Tobie jest życie wieczne. Spójrz na nas, grzesznych i słabych, ale pragnących powrotu do Ciebie. Daj nam serca odważne, byśmy nie bali się prawdy, byśmy nie lękali się spojrzeć w głąb siebie i zobaczyć, co wymaga przemiany. Ten święty czas Wielkiego Postu będzie dla nas drogą do serca Ewangelii, drogą wyrzeczenia, które oczyszcza, modlitwy, która ożywia, miłosierdzia, które przywraca nadzieję. Panie, daj nam wiarę silniejszą niż strach, miłość mocniejszą niż nasze podziały, nadzieję, która nie gaśnie nawet w ciemności. Ty jesteś naszym Ojcem, do Ciebie wracamy. Niech z popiołu naszej słabości narodzi się nowe życie w Tobie. Amen. Wszechmogący i miłosierny Boże, przez znak świętego popiołu przypomnij nam, iż prochem jesteśmy i w proch się obrócimy, a jedynie w Twym sercu wieczność znaleźć możemy. Daj nam łaskę prawdziwej pokuty, byśmy przez post, modlitwę i jałmużnę oczyszczali duszę z mroków grzechu. Wznieś w nas żar skruchy serdecznej, a płomień miłosierdzia Twego niech wypali wszelką pychę i zimność. Ojcze przedwieczny, przez zasługi męki Syna Twego racz obdarzyć nas wytrwałością w dobrem, byśmy 40-dniową drogą ku świętemu paschalnemu światłu kroczyli z nadzieją w sercu. Przez Chrystusa, Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Choć Środa Popielcowa jako święto nie występuje bezpośrednio w Biblii, to jego symbolika sięga Starego Testamentu. Już w czasach biblijnych popiół oznaczał pokorę, skruchę i chęć nawrócenia, dokładnie tak jak w Środę Popielcową. W pierwszych wiekach Kościoła popiół był używany głównie w obrzędzie pokuty publicznej. Ci, którzy popełnili ciężkie grzechy, np. morderstwo, cudzołóstwo, publicznie wyznawali swoje winy i przyjmowali popiół na głowę, a następnie odbywali pokutę, często trwającą do Wielkanocy.
W średniowieczu obrzęd posypywania głów popiołem zaczął obejmować nie tylko wielkich grzeszników, ale wszystkich wiernych, ponieważ każdy człowiek jest grzeszny i potrzebuje nawrócenia. W 1091 roku papież Urban II oficjalnie upowszechnił i wprowadził obrzęd posypywania głów popiołem jako znak wejścia w Wielki Post. Popiół używany w Środę Popielcową pochodzi ze spalonych palm z Niedzieli Palmowej z poprzedniego roku. Symbolizuje to przemijanie i przypomina, że nawet to, co było chwalebne, ostatecznie obróciło się w proch. Środa Popielcowa to nie tylko dzień postu i modlitwy, ale także bogata w tradycje i symbolikę uroczystość, której historia sięga pierwszych wieków chrześcijaństwa. To dzień refleksji nad przemijaniem, pokutą i miłosierdziem Boga, a także początek najważniejszego okresu przygotowania do Wielkanocy. Na koniec przypomnę wam słowa, które święty Jan Paweł II wypowiedział w Środę Popielcową. Nie lękajcie się być świętymi. Nawet gdy upadniecie, podnieście się, bo miłosierdzie czeka. Niech Bóg Wszechmogący, który rozpoczął w was dobre dzieło, doprowadzi je do końca. Niech was błogosławi Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.